Witamy na briefingu prasowym zorganizowanym przez Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe. Zbliża się grudzień, a to znaczy, że czas na turniej charytatywny. Będzie to już jedenasty turniej charytatywny organizowany przez nasze stowarzyszenie. Witam bardzo serdecznie członków Porozumienia Samorządowego, witam prezesa pana Krzysztofa Lisa oraz nasze bohaterki. W tym roku trzy bohaterki. Jest z nami Oliwia, jest z nami Wiktoria oraz Marika wraz ze swoimi rodzicami. Witamy Państwa bardzo serdecznie. trzeciego grudnia to czas tego turnieju, a o szczegóły poproszę prezesa Krzysztofa Lisa. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, tak jak Remek powiedział, to jest nasz jedenasty turniej charytatywny w piłkę siatkową i nie wyobrażam sobie, żeby właśnie pod koniec roku takiej naszej imprezy nie była. Cieszę się ogromnie, że ponownie mamy ogromne zainteresowanie, że tak naprawdę jest to nie tylko turniej Porozumienia Samorządowego, ale turniej mieszkańców Szczecinka i nawet powiatu szczecineckiego, bo wiele osób jest ogromnie zainteresowane udziałem w tym turnieju, darowaniem różnego rodzaju fantów, czy również organizacje, stowarzyszenia chcą w tym uczestniczyć. Za to dzisiaj, tu i teraz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, oprócz tych turniejów, które robimy, robimy bale charytatywne. Razem już zebraliśmy ponad sześćset tysięcy złotych na pomoc dla tych wszystkich, którzy takiego wsparcia potrzebują. dwadzieścia trzy osoby takie wsparcie otrzymało i cieszymy się z tego ogromnie, że możemy faktycznie wspierać tych, którzy potrzebują czasami niedużej pomocy, przeznaczonej na chociażby pomoc w dojeździe do specjalisty, na rehabilitację. Kupowaliśmy wózki dla niepełnosprawnych, kupowaliśmy sprzęt, komputery związane z osobami, które, z których nie można nawiązać kontaktu. Jedna z naszych podopiecznych nawet kupiła samochód dla dowożenia swojego syna do różnego rodzaju zabiegów, więc cieszę się ogromnie, że faktycznie dzisiaj, tu i teraz mamy trójkę naszych podopiecznych, że tak powiem. Są to trzy fantastyczne dziewczyny. Jak Państwo zwracacie uwagę, wtedy, kiedy robiliśmy początek naszego, naszych turniejów, to była jedna osoba. Dzisiaj wiemy, że ten turniej ma taki odzew, takie zainteresowanie, taką dobroć serca mieszkańców naszego powiatu i wszystkich tych, którzy chcą w tym uczestniczyć, że prawdopodobnie zbierzemy kwotę, która pozwoli na to, aby każdej z tych osób pomóc. Każda potrzebuje w szczególny sposób pomocy od zakupu sprzętu rehabilitacyjnego, od wózków, poprzez, poprzez udział w różnego rodzaju zabiegach, ale te, też rehabilitacji. Każda z tych naszych dziewczynek potrzebuje rehabilitacji. Rehabilitacja kosztuje osiem i pół tysiąca, dziesięć tysięcy, więc to są, to są niesamowite potrzeby. Tak jak Remek powiedział, Mirka Zielińska jest ze Szczecina.
Marika, przepraszam, Zielińska jest ze Szczecinka, Oliwia Gruszecka jest z gminy Borne Sulinowa, ale z miejscowości Krągi, a Wiktoria Dąbek z gminy Biały Bór, miejscowość w Biskupicach mieszka. Są z nami rodzice, oni najlepiej wiedzą, jak faktycznie e, e, ogromnie trzeba dużo zaangażowania, żeby tych, te młode panie, młode dziewczyny wspomóc. Liczę, że faktycznie ten turniej będzie kolejnym, następnym, w którym będziemy mogli, po, mogli powiedzieć, kurde, spełniliśmy fajne, fajne, fajny cel, fajne marzenia, pomogliśmy tym trzem osobom, a, a jest w czasie wyjątkowym, bo jest tak naprawdę przed Mikołajkami, stąd nazywamy to jego turniejem mikołajkowym. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do udziału wszystkich mieszkańców, zapraszam do kontaktu, wiszą również nasze billboardy, które zapraszają do współpracy z Porozumieniem Samorządowym. Pani Beata ma tam kontakty telefoniczne, jeżeli ktokolwiek z Państwa chciałby jeszcze podarować jakiegoś fanta, przekazać coś, co może być poddane licytacjom, to można tutaj do Pani Beaty się zgłosić i na pewno z, z przyjemnością będziemy widzieli Państwa w tym udziale, ale też zapraszam, abyśmy faktycznie tego trzeciego grudnia po śniadaniu, po obiedzie mogli odwiedzić salę gimnastyczną przy ulicy Wiatracznej i tam uczestniczyć w fantastycznej zabawie, ale przede wszystkim uczestniczyć w tym, co jest takim darem serca właśnie dla tych trzech osób. Ja bym teraz poprosił pana Pawła, pana Grzegorza, żeby przedstawili sylwetki tych naszych dzisiejszych podopiecznych, a myślę, że później jeszcze, jeżeli ktokolwiek z rodziców zdobędzie się na jakieś słowo, to też udzielimy głosu. Panie Pawle, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Wiktoria Dąbek to jest nasza uczennica szkoły podstawowej w Drzonowie, klasa ósma, mieszkanka Biskupic. I to jest właśnie osoba, która e, tak naprawdę to, są, to jest w ogóle rodzina, która nigdy o nic nie prosiła nas. Natomiast nie ma chorób lepszych i gorszych, natomiast potrzebujemy i uważamy, że wsparcie w postaci rehabilitacji, zakupu właśnie sprzętu, który jest tak naprawdę dzisiaj częścią e, właściwego życia Wiktorii, jest rzeczą nieodzowną. Dla nas to jest zawsze trudny wybór, komu, komu pomóc, natomiast uważamy, że w tym charakterze powiatowo-gminnym to akurat z naszej gminy Wiktoria jest osobą, która bardzo dobrze się uczy. To jest dziewczyna, która jest bardzo ambitna, która w miarę swoich możliwości chce się rozwijać i bez tego naszego wsparcia jest to niemożliwe. Uważamy, że to jest dobry wybór do tego, żebyśmy wsparli Wiktorię i jej rodzinę, bo nie dzielimy dzieci właśnie na mniej lub bardziej chore, tylko po prostu wszystkie są dla nas potrzebujące i wszystkie są ważne.
Drugą osobą jest Mirka. Miruś, chodź tu. Chodź. Marika. Marika, chodź Marika do mnie. Zobaczcie, jaka fantastyczna, fantastyczna dziewczynka. Marika ma pięć lat i tak naprawdę od urodzenia ma problemy związane z niedorozwojem dłoni lewej ręki. Przeszła ogromnie dużo różnego rodzaju zabiegów. Jest taka to rzadka, bardzo rzadka choroba w Polsce związana właśnie z tym, z tym problemem. Potrzebuje wsparcia dotyczącego w ogóle tego wszystkiego, co nazywa się tutaj kolejne zabiegi, operacje, to między innymi policyza-, policyzacja kciuka, kciuka, więc takie skomplik- skomplikowane i jest, uczęszcza do przedszkola niepublicznego Miś, potrzebuje zajęć z zakresu logopedii, rehabilitacji ruchowej, terapii ręki, integracji sensorycznej. Na pewno wszelkiego rodzaju pomoc dla Maryki jest tutaj ogromnie potrzebna. Chodź Maryka do mnie na ręce, tak jeszcze zobaczcie. O, <laughs> widzicie, jaka, jaka fajna dziewczynka i naprawdę fajnie by było, żebyśmy chcieli właśnie jej tu, ją tutaj wesprzeć w tych wszystkich potrzebach. No i trzecia nasza osoba, Grzegorz, bardzo proszę.
Tak, trzecią osobą jest Oliwka Duszecka. Ma trzynaście lat, urodziła się niestety z rozszczepem kręgosłupa i wodogłowiem. Od wielu lat, w zasadzie od trzeciego miesiąca życia założono jej zastawkę komorowo-otrzewową. Do tej pory przeszła kilkanaście operacji ortopedycznych. Jest pod stałą opieką ortopedy w Poznaniu, jak również neurologów i neurochirurgów w Szczecinie. Chodzi, jak Państwo widzą, w ortezach ortopedycznych, uczęszcza na rehabilitację ruchową. Krótkie odległości pokonuje przy pomocy kul, natomiast na dłuższych odległościach niezbędny jest wózek inwalidzki. Pilnie potrzebuje środków na zakup tego wózka. Mam nadzieję, że, że podczas turnieju uda nam się zebrać taką kwotę, która, którą będziemy mogli przekazać właśnie między innymi na ten cel. Głęboko w to wierzymy.
Tak jak właśnie pan Grzegorz, tak? Pan Grzegorz wymienił, jest nam niezbędny wózek. Oliwia teraz o kulach sobie całkiem nieźle radzi, ale, ale ten wózek jest, jest bardzo potrzebny, taki <clears throat> mobilny jakby, tak? Który można szybko złożyć, rozłożyć, przewieźć w jakieś takie różne niedostępne miejsca, gdzie by mogła sobie śmigać. Jest też, przydałby się nam bardzo też rowerek, na którym, którym ćwiczy, dużo jeździ. Powiedzmy taki trochę lepszy z napędem elektrycznym, gdzie mogłaby podjechać pod jakieś wzniesienia. Teraz mamy dużo tych ścieżek rowerowych tak fajnie porobionych, więc fajna sprawa, mogłaby sobie poćwiczyć, pojeździć, więc to by się bardzo przydało. No i co? I dziękujemy, że w ogóle możemy uczestniczyć w tym, W całym przedsięwzięciu. Fajnie, cieszymy się.
Pierwsza licytacja zaczyna się o jedenastej trzydzieści, druga licytacja o godzinie trzynastej, a na trzecią licytację zapraszamy o godzinie czternastej trzydzieści. I to nie muszą być duże kwoty, każda złotówka się liczy i niektórzy powiedzą, że zawsze tak mówicie, ale tak jest, złotówka do złotówki, robi się z tego duża kwota i jestem przekonany, że za kilka tygodni powiemy, udało się.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, niedziela trzeciego grudnia.